W twojej ziemskiej podróży nie jesteś sam. Anioły stróżów, te świecące istoty ochrony, chodzą obok ciebie, niewidzialne, ale zawsze obecne. Dumni są z podróży twojej duszy, z gór, które zdobyłeś, i dolin, przez które przeszedłeś. Ci aniołowie, w swoim czystym istnieniu światła i miłości, są twoimi cichymi doradcami, oferując wglądy i duchowe kierunki. Podczas gdy podążasz ścieżką życia, zastanów się, czy zastanawiałeś się kiedyś nad tą wyjątkową niebiańską więzią? Anioły zawsze są z tobą, przy każdej decyzji, przy każdej chwili radości lub smutku i przy każdej przelanym łzy. Twoi aniołowie stróże widzieli każdy twój krok, każde wyzwanie i każde twoje zwycięstwo. Byli świadkami twoich walk, dzielili się twoją radością i płakali z twoim bólem. Na każdym etapie byli przy tobie, oferując swoją pocieszającą obecność. Chcą, abyś uznawał i celebrował swój rozwój i nauki, jakie zdobyłeś. Każdy dokonany wybór, każde pokonane przeszkoda był ważnym krokiem na twojej drodze osobistej ewolucji. Twoje doświadczenia, czy łatwe, czy trudne, ukształtowały cię na osobę, którą jesteś dzisiaj, istotę o sile, odwadze i mądrości. Czy kiedykolwiek poczułeś nagłe uczucie ciepła otaczające cię niewidzialnym objęciem? A może zauważyłeś uspokajającą obecność wokół siebie w samotnych chwilach? To są znaki bezwarunkowej miłości twoich aniołów stróżów. Zawsze są tam, rozciągając swoje skrzydła ochrony i opieki, nawet jeśli ich nie widzisz. Ich miłość objawia się w subtelny, ale potężny sposób, delikatna bryza, pocieszająca myśl lub nawet niespodziewane spotkanie, które rozjaśnia twój dzień. To są sposoby, jakie anioły wykorzystują, aby pokazać, że nigdy nie jesteś sam. Anioły ujawniają, że niedługo doświadczysz niezwykłego gestu wdzięczności od kogoś bliskiego tobie. Ta osoba, napędzana pragnieniem wyrażenia swojej wdzięczności, przygotowała dla ciebie cudowną niespodziankę. Ten gest nie tylko symbolizuje podziękowanie za coś ważnego, co w przeszłości zrobiłeś, ale także oznacza początek nowego rozdziału w twoim życiu. Ten moment będzie punktem zwrotnym, sygnalizując okres pozytywnych zmian i wzrostu. Przygotuj się na tę nieoczekiwaną niespodziankę, ponieważ oznacza ona uznanie miłości i wdzięczności, którą zainspirowałeś u innych. W miarę jak podążasz duchową ścieżką, anioły szepczą, że istotne jest być czujnym na znaki i synchroniczności wokół ciebie.
Te znaki to niebiańskie wiadomości, prowadzące cię na twojej drodze życia. Przychodzą w różnych formach, chwile szczęśliwego zbiegu okoliczności, nieoczekiwane spotkania lub nawet sekwencje powtarzających się wydarzeń, które wydają się bardziej niż tylko zwykłe przypadki. To środki, którymi twoi aniołowie stróże komunikują, że jesteś na właściwej ścieżce, zachęcając cię do kontynuowania z wiarą i pewnością siebie. Pozostań otwarty i uważny, ponieważ te znaki zapowiadają obiecującą przyszłość pełną możliwości. Czy zauważyłeś już powtarzające się numeryczne wzory, takie jak godzina 11:11 czy godzina 22:22, na zegarach lub wyświetlaczach cyfrowych? To nie są zwykłe przypadki. To potężny środek komunikacji aniołów, uniwersalny język synchroniczności. Te liczby są przypomnieniem, że twoje życie jest zgodne z większym celem wszechświata. Gdy napotkasz te wzorce, zatrzymaj się i zastanów się nad swoimi myślami i uczuciami w tym momencie. Mogą one dostarczyć głębokiego spojrzenia na kwestie, które są w twoim umyśle i sercu, pomagając ci lepiej zrozumieć wskazówki, które anioły próbują ci przekazać. Sny to potężny sposób, w jaki anioły bezpośrednio komunikują się z twoją duszą. Zwracaj uwagę na sny, które wydają się bardziej realne lub rzeczywiste niż rzeczywistość. Mogą zawierać ważne wiadomości, głębokie spostrzeżenia lub nawet przepowiednie przyszłości. Anioły radzą, abyś trzymał przy łóżku pamiętnik snów. Po przebudzeniu zapisuj wszystkie sny, o których pamiętasz, nawet jeśli wydają się mało istotne. Z czasem zaczniesz dostrzegać wzorce i wiadomości wyłaniające się z tych snów, co pomoże ci lepiej zrozumieć kierunek i rady twoich niebiańskich przewodników. Kolejny znak synchroniczności, który warto zauważyć, to częste pojawianie się konkretnej zwierzęcej istoty w twoim życiu, twojego zwierzęcego totemu. Może to być ptak, który często odwiedza twój ogród, kot, który pojawia się na twojej drodze, lub jakieś inne stworzenie, które wydaje się być stale w twoim otoczeniu. Te zwierzęta są wysyłane przez aniołów jako posłańcy, każdy niosący unikalne znaczenie i specjalną wiadomość dla ciebie. Reprezentują one ochronę, mądrość i połączenie z naturą, przypominając ci, że jesteś integralną częścią wszechświata i że zawsze dostępna jest dla ciebie orientacja i wsparcie.
W tym momencie Twojej podróży anioły pragną, abyś zastanowił się nad potężną energią wdzięczności. Jest to siła transformująca, która nie tylko podnosi osobę, która ją otrzymuje, ale także wzbogaca osobę, która ją wyraża. Wdzięczność, którą rozsiałeś na swojej drodze, teraz wraca do ciebie, powiększona i błogosławiona. Anioły zachęcają cię do otwarcia serca na przyjmowanie błogosławieństw wdzięczności, które nadchodzą w twoją stronę, ponieważ niosą one nowe możliwości i radości. Pamiętaj, że wdzięczność to cykl pozytywnej energii. Przyjmując ją i wyrażając, wzmacniasz ten cykl w swoim życiu. Anioły teraz zachęcają cię do przypomnienia sobie momentów, kiedy działałeś z życzliwością i altruizmem. Pomyśl o sytuacjach, w których pomagałeś innym, nie oczekując niczego w zamian. Lub gdy twój prosty gest przyniósł uśmiech na twarzy innej osoby. Te chwile są cenne, ponieważ odzwierciedlają czystość twojego serca i esencję twojego istnienia. Przypominając sobie te akty, ponownie łączysz się ze swoim wyższym ja, tym, które jest napędzane współczuciem i miłością bezwarunkową. Te wspomnienia są przypomnieniem, że twoja dobroć ma głęboki wpływ na świat wokół ciebie. Z uznanie tych przesłych czynów dobroci, przygotuj się na przyjęcie nowych możliwości. Anioły ogłaszają, że tak jak deszcz spada i odżywia ziemię, błogosławieństwa i szanse do wzrostu są teraz gotowe spływać obficie w twoim życiu. Bądź czujny na nowe ścieżki, które się otwierają i możliwości, które się pojawiają, często z miejsca, gdzie się ich najmniej spodziewasz. To prezenty od Wszechświata, nagrody za Twoją dobroć i otwarte serce. Przyjmij je z wdzięcznością i pozwól, aby prowadziły Cię do nowych doświadczeń i osiągnięć. Na koniec anioły zachęcają Cię do przyjęcia postawy otwartości. Bycie otwartym na przyjmowanie jest tak samo ważne, jak gotowość do dawania. Uznaj, że jesteś godny błogosławieństw, które nadchodzą w Twoją stronę. Czasami może być trudno przyjąć dobroć i miłość innych, ale wiedz, że jesteś tego wart i znacznie więcej. Przyjmując te błogosławieństwa, wyrównujesz się z obfitością wszechświata i pozwalasz energii wdzięczności swobodnie płynąć w Twoim życiu, przyciągając jeszcze więcej radości i osiągnięć. Anioły chcą, abyś uznał unikalność swojej podróży życiowej.
Każdy krok, który zrobiłeś, każdy wybór, jaki podjąłeś, miał swoje miejsce w wielkim planie wszechświata. Obserwują z podziwem bitwy, które stoczyłeś i zwycięstwa, które osiągnąłeś. Nawet w chwilach niepewności lub strachu przed przyszłością, wiedz, że każde doświadczenie było stopniem na drabinie Twojego duchowego rozwoju. Anioły przypominają, że życie to podróż, nie cel i każdy krok, bez względu na to, jak mały, ma znaczenie w tkance Twojego przeznaczenia. Wśród zawiłości życia anioły zachęcają Cię do patrzenia poza pozory. Jak nitki w ogromnej tkaninie, każde wydarzenie, osoba i doświadczenie w Twoim życiu przyczynia się do większego i piękniejszego wzoru. Może być trudno zrozumieć znaczenie każdego doświadczenia w danej chwili, ale anioły proszą Cię o zaufanie procesowi. Każde wyzwanie, radość, ból i sukces ma swoje miejsce w uniwersalnym celu. Są jak kolory i tekstury, które dodają głębi i bogactwa Twojej osobistej historii. Anioły świętują z Tobą Twoje osiągnięcia i postępy. Widzą Twą ciężką pracę, oddanie i miłość, jakie wkładasz w każdy aspekt swojego życia. Niezależnie czy to małe osobiste zwycięstwo, czy duży kamień milowy, każde osiągnięcie ma znaczenie. Bądź dumny z tego, co osiągnąłeś i wiedz, że anioły klaszczą na cześć Twoich zwycięstw. To czas, aby uznać swoją wartość i celebrować swoje postępy. Pamiętaj, że każdy krok naprzód jest powodem do świętowania. Wreszcie, anioły chcą, abyś wiedział, że wszechświat działa na Twoją korzyść. Błogosławieństwa są w drodze, nagradzając Twoją dobroć, wysiłki i wiarę. Bądź otwarty na przyjmowanie darów, które są dla Ciebie przygotowane. W miarę jak idziesz naprzód, pozostań w zgodzie z pozytywnymi intencjami i nadal działaj z miłością i współczuciem. Nadchodzące błogosławieństwa nie są tylko nagrodą, ale także zachętą do kontynuowania drogi rozwoju i realizacji osobistej. Anioły zapraszają Cię do głębszego zrozumienia znaków synchroniczności. Te znaki są manifestacjami wszechświata, wskazującymi, że jesteś w harmonii ze swoimi intencjami i duchową ścieżką. Mogą się pojawiać jako znaczące zbiegi okoliczności, korzystne spotkania, a nawet przez słowa i frazy, które rezonują w wyjątkowy sposób. Rozpoznając i interpretując te znaki, łączysz się głębiej z boskim przepływem wszechświata, otwierając się na większe zrozumienie swojego celu i kierunku życia.
Anioły podkreślają ważność snów jako środka komunikacji duchowej. Twoje sny mogą być bramami do boskich przesłań, dostarczając wskazówek, pocieszenia i przepowiedni. Anioły sugerują, że prowadzisz dziennik swoich snów, zwracając szczególną uwagę na te, które się powtarzają lub wyróżniają się swoją intensywnością emocjonalną lub wizualną. Rozszyfrowując przesłania ze swoich snów, dostajesz dostęp do głębszego poziomu duchowej świadomości, pozwalając na to, aby mądrość aniołów kierowała twoimi decyzjami i ścieżką. Zwierzęta totemiczne są duchowymi wysłannikami, przynoszącymi konkretne przesłania i wsparcie od aniołów. Te zwierzęta, czy to rzeczywiste, czy symboliczne, pojawiają się w twoim życiu jako przewodnicy i obrońcy. Mogą się pojawiać wielokrotnie w twoim życiu fizycznym, w snach lub poprzez symboliczne reprezentacje. Każde zwierzę niesie ze sobą unikalne znaczenie i konkretne przesłanie dla twojej podróży. Anioły zachęcają cię do obserwowania i refleksji nad obecnością tych zwierząt totemicznych, otwierając się na przesłania i wglądy, jakie niosą. Na koniec, anioły podkreślają ważność zwracania uwagi na przesłania płynące z natury. Przyroda komunikuje się w subtelny, ale potężny sposób, poprzez śpiew ptaka, ruch drzew czy piękno kwiatu, który rozkwita. Te naturalne przesłania są wyrazami wszechświata, oferując pocieszenie, wskazówki i potwierdzenie Twojej ścieżki. Anioły zapraszają Cię do nawiązania połączenia z naturą, uważnie obserwując jej objawy i odnajdując w nich harmonię i równowagę, które odzwierciedlają Twoją własną duchową podróż. Rozdział ten rozpoczyna się modlitwą prowadzoną, która jest aktem głębokiej wdzięczności i uznania. Drodzy aniołowie stróżowie, przynosimy naszą wdzięczność za wasze stałe prowadzenie i miłość bezwarunkową. Pomóżcie nam otworzyć nasze serca na błogosławieństwa, które nam posyłacie, i rozpoznać boskie znaki na naszej drodze. Niech będziemy mądrzy w rozróżnianiu wiadomości przesyłanych przez Wszechświat, przyjmując je z wdzięcznością i miłością. Amen. Ta modlitwa jest zaproszeniem do nawiązania połączenia z obecnością aniołów, uznając ich wsparcie i prowadzenie we wszystkich fazach życia. Anioły dzielą się słowami zachęty i wsparcia. Przypominają, że każdy dzień to okazja do poczucia połączenia z boskością, do słuchania pulsowania wszechświata i szeptu ich skrzydeł.
Pamiętaj, mówią anioły, w niezmierzonej przestrzeni kosmicznej jesteś migotliwym światłem i miłością. Twoje akty dobroci i Twoja podróż nie pozostają niezauważone. Zawsze jesteśmy z Tobą, prowadząc i chroniąc. Te słowa przypominają o Twojej wartości i ważności Twojej obecności na świecie. Anioły zachęcają do zaufania własnym talentom i umiejętnościom. Rozpoznaj bogactwo darów, które posiadasz, niektóre znane wszystkim, inne jeszcze do odkrycia. Oświeć świat swoim uśmiechem, pociesz przyjaciela, postrzegaj świat w unikalny sposób. Twoje talenty są prezentami od wszechświata, wyrazami Twojego prawdziwego ja. Ten fragment jest zachętą do eksploracji i doceniania Twoich wyjątkowych talentów, używania ich, aby przynieść światło i miłość na świat. Rozdział kończy się wezwaniem do działania i błogosławieństwem końcowym. Teraz idź z błogosławieństwem aniołów. Otwórz się na możliwości i wyzwania, ponieważ każde z nich przynosi wzrost i mądrość. Dziel się swoim światłem ze światem, bądź kanałem miłości i nadziei. I pamiętaj, dzieląc się pozytywnym komentarzem, stajesz się błogosławieństwem dla innych. Amen. To zaproszenie do życia każdego dnia z celem i miłością, dzielenia się dobrem i wewnętrznym światłem ze światem. Powiedz, pójdę w tym celu i do kolejnego momentu miłości, wiary i pokoju. Amen.